Sztuka nigdy dla mnie nie istniała. Ja zacząłem ładnie rysować w podstawówce, więc poszedłem do liceum plastycznego, a potem na Akademię Sztuk Pięknych. I nie myślę w ogóle, że coś takiego jak sztuka istnieje. Ja się znalazłem w miejscu, gdzie ludzie robią sztukę, ale ja po prostu lubię rysować, przenosić swoje pomysły na rysunki i jakby konstruować obrazy w oparciu o te pomysły, które mam. Ktoś skopiował mój obraz na zamówienie i to była <laughs> to był rodzaj satysfakcji, że ktoś bardzo chciał mieć tak bardzo mój obraz, że poprosił kogoś, żeby mu skopiował. <laughs> To próżne jest bardzo. Nigdy nie poczułem, żeby, żeby, że jestem artystą, tak, artysta. Nawet się nad tym nie, nie zastanawiam. Mi zawsze imponował rzemieślnik. Zrobić po, pomysł, zaprojektować coś i wymyślić i skonstruować coś, czego jeszcze nikt nie wymyślił. Sztuka stanowi mechanizm obronny. Prawdopodobnie tak. Jest to prawdopodobnie w moim przypadku jakiś rodzaj nadbudowy duchowej, którą sobie skonstruowałem. To mój świat wewnętrzny, w którym się dobrze czuję. I to jest rodzaj impregnacji, rozwoju i takiej ochrony przed wariactwem ogólnym. Wariactwo jest takie, że wczoraj ktoś mi karteczkę zostawił na szybie na znaku zaparkuj pajacu. <laughs> Otóż ja myślałem, że ja bardzo ładnie parkuję i specjalnie tak się przesunąłem do znaku drogowego, żeby wszyscy mieli dużo miejsca. Ale i tak się komuś nie spodobało, jak zaparkowałem i zostawił mi karteczkę i nazwał mnie pajacem. Ale to jest bardzo miłe, że nie kopnął w lusterko na przykład. I to są te takie zgrzyty codziennego dnia.
z którymi się stykamy przez całe życie i one nas na dłuższą metę tłamszą, bo musimy żyć w, w dużej grupie, w społeczeństwie. I sztuka jest takim rodzajem ucieczki, ochrony. Trzeba ten świat skonstruować, żeby się w nim dobrze czuć. Żeby przynosił satysfakcję bez względu na to, czy jest jakiś odbiór twojej sztuki, czy się tam podobasz, czy nie. No bo jak się nikomu nie podobasz, to bardzo ciężko jest w tym zostać. I tym bardziej jak się jest już coraz starszym. Więc ja się cieszę z każdego zamówienia, że ktoś ode mnie coś chce, że mogę coś zrobić i, albo że właśnie coś sprzedałem. Nawet nie bardzo wiem, co to jest satyra. Wiem, że to jest coś, co śmieszy. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że rzeczy, które mnie śmieszą, yy, są trochę elitarne. <laughs> W tym sensie, że tylko mnie śmieszą i paru ludzi. I dla tych ludzi, ludzi na przykład rysuję, czy maluję. Chociaż raczej więcej satyry jest w rysunkach. Chociaż jest to okrutna satyra. Edukacja, protest, rozrywka. Wszystko naraz. Tworząc, muszę się uczyć, muszę doświadczać, żeby to yy, przenosić na, na rzeczy, które wymyślam. Prowadzę taką wewnętrzną, yy, myślę, że wiele ludzi tak ma, jakąś wewnętrzną wojnę w środku mam, ale to, to już powiedzmy z głębokiego dzieciństwa yy, czuję, że coś protestuję, że jakby lubię paradoks i drugą stronę medalu. I jakby to definiuje ten rodzaj myślenia, które się właściwie nie kończy, bo jakby na każdą tezę znajduję antytezę i potem wracam z powrotem, więc jest to, można powiedzieć, taki ruch, który wynika z takich różnych zachwytów, na przykład nad dualizmem czy paradoksem.
Współczesna sztuka jest wystarczająco odważna w podejmowaniu tematów tabu. Traktuję poważnie tabu. Znaczy podchodzę tak jak najbliżej się da, ale też nie chciałbym być rozumiany jako ktoś, kto, kto pragnie epatować jakimś skandalem, chujem, nie wiem. A czasem mam ochotę. Wpływy. To bym zaczął w dzieciństwie. Moja babcia e, miała albumy z rosyjskim malarstwem i <laughs> bardzo mi się podobało, jak ładnie można namalować drzewa. Jak chodziłem na kółko plastyczne, to ja ciągle malowałem e, drogę wśród drzew. <laughs> Co jakiś czas widzę coś, co bardzo mi się podoba i jakoś tak wow, i to zostaje we mnie. Poruszam się troszkę w satyrze, ale lubię, lubię też e, aranżować obraz wokół przedmiotu, który znajduję. Chcę zrobić obraz, który będzie się rozwijał od telefonu, czyli jakby jak połączyć telefon, e, prawdziwy telefon, jak zamontować to na obrazie, jak opowiedzieć jakąś treść do tego i to skonstruować tak, żeby to e, wyglądało ciekawie. To tutaj inspirują mnie przedmioty. To są jakby obrazy od przedmiotów. Inni artyści też mnie inspirują. Jak coś widzę, że ktoś coś świetnie zrobił, bo to czasem po prostu zostaje i, i te rzeczy działają trochę automatycznie, że zostają w nas inspiracje. Opowiem o e, jakby takich e, przykładach niezrozumienia, czy też jakby takiego, e, że właśnie odebrał mnie ktoś jako skandalistę. Na przykład e, robiłem obrazy takie odprzedmiotowe i tym przedmiotem był mały bucik. I ja z tego, ja nalepiłem ten bucik i wokół tego bucika w tej samej stylizacji, co kolor tego bucika, zrobiłem postać, która była jakby nawiązywała do Matki Boskiej. No i ja sobie tak to robiłem, ale to będzie fajne, że taki mały bucik to, yy, to jest takie ładne, że od małego bucika dochodzę do Matki Boskiej. Ale jakby to już wywołało taką wściekłość. <laughs> Przynajmniej gdzieś tam w internecie, czy pisali do mnie ludzie, czy na przykład pani z Frondy chciała ze mną rozmawiać. Po prostu jak nie jestem z nimi, to jestem przeciwko nim.
Ja mam problem z, z humorem, bo jest na przykład taka gazeta głupkowata, Angora, i tam z tyłu też są rysunki satyryczne. Tylko właśnie widać, jak tępą siekierą to jest wszystko ciosane. Jest Marek Raczkowski, a propos inspiracji, no, jakby geniusz, jeżeli chodzi o y, żarty rysunkowe. Jestem ja, który ma jakieś tam pomysły, robi to wolno, zmienia. Ja lubię zabawę z tym rysunkiem. Jest ograniczona liczba odbiorców moich, moich żartów czy moich rysunków. Z tych powodów, które tutaj mniej więcej widać, które nakreśliłem, że my się po prostu różnimy między sobą jako ludzie, więc nie ma takiej możliwości, żeby dotrzeć do masowego odbiorcy dla mnie. To znaczy, zdarzało mi się, że jakiś tam mój rysunek gdzieś tam na Facebooku miał dużą oglądalność. To była taka satyra z, te, z, z jedynki. Zrobiłem to jako parodię debaty, ale to nie odnosi się tylko do telewizji, do jedynki. Siedzieli tam faceci i sobie pod stołem walili konia jeden drugiemu. I jakby jakoś to się tak ludziom spodobało. <laughs> Zapraszasz do studia tylko swoich kolegów, no to to jest tylko poklepywanie się po, po, wiesz, po chujkach. Jeżeli chodzi o tematy tabu, to ja, ja nie chcę ludziom sprawiać przykrości. To o to chodzi. Nie chcę też grać na jakichś prymitywnych emocjach. Raczej wolę robić rzeczy uniwersalne. W tym sensie, żeby żadna z tam ze skłóconych stron nie czuła jakiejś, że jestem ich, że do nich należę. Stąd wiem, że nie, <laughs> nie wiem tego. Ale ja się nie opłacam nikomu, ani prawicy, ani lewicy. To wiem. Ja lubię absurd, bo, bo lubię paradoks. Wierzę w pewną płynność w czasie. To znaczy, że rzeczy pozornie prawdziwe, one się jakby w czasie zamieniają w absurd. Poglądy, idee też się zmieniają w absurd. I z powrotem. Bo to jest to, co odkryłem, co mnie interesuje. I na zewnątrz, i w sobie. Ja mam problem z takimi określeniami jak krytyka społeczna. Raczej czuję się Obserwatorem. To są moje takie krótkie reakcje na pewne procesy. Ale tak, żebym się stawiał w charakterze jakiegoś autorytetu, który mówi społeczeństwu, o, idźcie tak, to nie, bo ja wierzę, że natura jest jakby mądrzejsza i że, że zawsze wszystko będzie dobrze z punktu widzenia matki przyrody. <laughs> Dni pracy twórczej mam mało, bo nie wystarcza mi pieniędzy z mojej sztuki, także e, robię inne rzeczy. Wstaję rano, odprowadzam dziecko pod bramę, żeby sobie pojechało do szkoły. E, wracam do domu, jest cisza i mogę sobie zacząć myśleć, rysować. Sprawdzam różne rzeczy, które rysowałem wcześniej na przykład, różne zapiski wcześniej i szukam inspiracji. Znaczy, dlaczego zwróciłem uwagę na coś tam dziesięć lat temu i zostawiłem to. Czyli tak trochę teraz w tym momencie grzebię się w sobie. No wiadomo, że życie wpływa na sztukę. Chciałbym, żeby obrazy miały moje jakiś sens, ale to yy, chyba każdy by tak chciał, żeby miały sens. Ja rozumiem sens wtedy, kiedy ktoś ode mnie kupi obraz. Albo ktoś yy, mi napisze, że to jest śmieszne, co tam zrobiłem. Wyśle mi na Facebooku uśmiechniętą mordkę. <laughs> Nie wiem, też nie rozumiem yy, pojęcia głębszy sens. Czyli musiałby być istnieć jakiś płytszy sens. Płytszym sensem jest zjedzenie obiadu, ale nie, to jest bardzo głęboki sens, bo przecież musimy się odżywiać. No nieważne. <laughs> Mam teraz taką nową jakby rozrywkę, że oglądam na YouTubie filmy alpinistyczne. Znaczy patrzę, jak się ludzie wspinają i zawsze patrzę, tak myślę sobie, Jezu, jakie to głupie. Po co tam łazić, to niebezpieczne. Ale tak to lubię to oglądać, czyli po coś to jednak jest. Ale to bardzo przypomina e, trochę sztukę. Bardzo trochę. <laughs> To jest paradoks. Ale ja chciałbym się tak wspinać, tylko że mógłbym zginąć. Ale to mi się podoba. Ale też i nie podoba mi się. <laughs> Zawsze mnie fascynował świat zwierząt. Że tutaj zastanawiałem się w pewnym momencie, czy jednak nie studiować jakichś takich biologii, czy takich rzeczy. Ale to jest coś bardzo nudnego. <laughs> Lubię, lubię obserwować ptaki, ale jakie przypadkiem spotykam. W momencie, kiedy bym miał jechać z grupą takich samych ludzi i tam liczyć jakieś jajka, <laughs> pisklęta, mierzyć dzioby, mogło to być koszmarnie nudne.